Witam serdecznie. Powróciło wezwanie Przymierza, powróciła Wieża Magii i omówimy sobie postacie. Natomiast w tym filmie skupimy się na wezwaniu Przymierza i tych nowych postaciach. W osobnym filmie nagramy sobie informacje na temat nowej postaci z wieży, więc sprawdźmy, kogo tu mamy. No i mamy Ferrusa, który jest łotrzykiem frakcji natury. I mamy nową rodzinę, jest to rodzina konstruktorów. Członkowie tej rodziny mają rdzeń konstruktu, czyli rdzeń konstruktu zostanie naładowany za każdym razem, gdy ta postać otrzyma obrażenia od ataków zwykłych lub umiejętności specjalnych. No i rdzeń konstruktu tej postaci to rdzeń korozji, czyli będziemy mieli różne rdzenie. Więc aktywuje się za każdym razem, gdy postać rzuca umiejętność specjalną. Czyli wszyscy wrogowie otrzymują cykliczne zatrucie na czas 3 tur. Jeśli rdzeń korozji jest w pełni naładowany, cykliczne zatrucie zadaje 124 punkty obrażenia od trucizny i obniża regenerację many celu o minus 13% w każdej turze. Dodatkowo obrażenia od trucizny skalują się z poziomem naładowania rdzenia i aktywacja rdzenia zużywa cały ładunek. Czyli nowa mechanika, jeśli chodzi o rodzinę i umiejętność pasywną, więc za każdym razem, gdy otrzymuje ta postać obrażenia, niezależnie czy to ataki zwykłe, czy umiejętności specjalne, ładuje sobie ten rdzeń. No i w momencie, kiedy rzuca swoją umiejętność specjalną, w zależności od tego, jak bardzo ten rdzeń uda nam się naładować, będzie ta pasywka skalowała. Pod kątem statystyk Ferrus ma 891 punktów ataku, czyli bardzo fajny wynik, 883 obrony, tutaj również mocna statystyka i 1728 punktów życia. Także bardzo dobre są te statystyki. W przypadku podwójnego przełamania rozpoczyna z odpornością na dolegliwości, czyli na początku każdej bitwy ten bohater zyskuje odporność na nowe dolegliwości ze statusu na okres 6 tur. Jak jest więcej fal, no to za każdym razem to odpoczyna się od nowa. Szybkość many jest średnia, a jego umiejętność specjalna zadaje 360% obrażeń celowi i pobliskim wrogom, czyli bije trzech z tą samą siłą. Dosyć silne będzie to uderzenie, ma całkiem wysoki ten współczynnik ataku. 360% to jest fajny wynik. Dodatkowo cel i pobliscy wrogowie otrzymują 480 punktów obrażeń od krwawienia przez 3 tury.
Czyli dodatkowo nakłada obrażenia w czasie i ponadto jeszcze cel i pobliscy wrogowie otrzymują minus 60% więcej do obrony przeciwko naturze przez 3 tury. No i to jest kolejna fajna sprawa w jego przypadku, czyli nie dość, że zadaje obrażenia podstawowe, zadaje obrażenia od krwawienia, obniża obronę przeciwko naturze, no to jeszcze może zadawać obrażenia od trucizny z pasywki i nakłada minus do generacji many. Także postać bardzo uniwersalna, bardzo dobra do ataku, super będzie też na tytany. I właściwie na każdym trybie znajdzie swoje zastosowanie. Może na podbitych ulepszeniach najmniej, ponieważ nie rzuca podbić na siebie, tylko na przeciwników, natomiast jako egzekutor, jako ta postać, która zadaje obrażenia, obniża obronę, też poradzi sobie całkiem fajnie. Przejdźmy dalej i dalej mamy Kamień nośny. Cudowna, świetna nazwa i jest druidem frakcji natury, czyli dostajemy dwie postacie z tego samego żywiołu. Rodzina również konstruktów, więc działać to będzie podobnie, natomiast tutaj ta pasywka ma inny efekt, gdyż za każdym razem, gdy rzuca umiejętność specjalną, przy w pełni naładowanym rdzeniu wzmacnia zdrowie wszystkich sojuszników o 25%, no i to jest super sprawa, a dodatkowo leczenie skaluje się z naładowaniem rdzenia, aktywacja rdzenia zużywa cały ładunek. Czyli z pasywki może naprawdę fajnie podleczyć. Jeśli uda nam się w całości naładować, no to 25% to jest całkiem niezły wynik. Leczenie mniej więcej na poziomie no takiej, powiedziałbym, toksykandry, chociaż ona tam ma 5% więcej. Natomiast to jest tylko i wyłącznie umiejętność pasywna. Zniknął nam nasz kamień, więc sprawdźmy jego statystyki. Ma 760 punktów ataku, to nie jest wysoki wynik, natomiast on jest postacią pasywną, więc nie będzie to miało dużego znaczenia. Natomiast obrona, która wynosi 978 oraz punkty życia na poziomie 1866, no to jest bardzo, bardzo mocny wynik. Także solidna bardzo, bardzo przeżywalność, trudno będzie go zdjąć. Przy podwójnym przełamaniu jeszcze dodatkowo będzie mieć zwiększoną obronę o plus 20% na okres 6 tur. No i w bitwach z wieloma falami efekt będzie się odświeżał na początku każdej fali.
Również posiada średnią szybkość many, natomiast jego umiejętność specjalna jest uzależniona od tego, w jakim procencie poziomu życia nasi bohaterowie będą. Więc każdy sojusznik dostaje jakieś wzmocnienie w zależności od tego, ile aktualnie posiada zdrowia. Więc jeśli mamy w pełni naładowane życie, no to wtedy otrzymuje plus 50% do ataku na 3 tury oraz plus 30% do obrony na 3 tury. Jeśli ma mniej niż 100%, ale więcej i równe niż 50%, wtedy otrzyma plus 50% do obrony na 3 tury oraz plus 34% regeneracji many przez 3 tury. Jeśli nasze postacie mają poniżej 50% punktów życia, no to wtedy regeneruje 810 punktów życia przez 3 tury. Dodatkowo plus 50 obrony, plus 50% do obrony przez 3 tury i kontratak na 3 tury z siłą 130%. Więc dosyć specyficzna mechanika. Myślę, że dosyć, mimo że te efekty będą jednak troszeczkę losowe w obronie, no to nadal może być całkiem i solidnym tankiem, i solidnym wsparciem, ponieważ w razie gdy nasi sojusznicy są na wysokich punktach życia, no to wtedy dostają odpowiednie podbicia, czy to do ataku i obrony, czy to do obrony i regeneracji many. W razie gdy już są dosyć mocno obici, no to nie dość, że regenerują zdrowie, mają więcej obrony, no to jeszcze mają na sobie kontratak. Podobnie będzie w przypadku ataku, natomiast tam mamy troszeczkę większą kontrolę, więc możemy troszeczkę zbalansować sobie to, kiedy odpalić umiejętność kamienia, tak żeby była ona dla nas jak najbardziej korzystna. Natomiast nie używałbym go za bardzo w sumie na tytanach, chyba że na samym początku, w momencie, gdy mamy to pełne życie, żeby dostać plus 50% do ataku. Natomiast gdy dostaniemy każdy kolejny hit od tytana, no to wtedy te skille już nam się za bardzo nie przydadzą. Więc jest jakąś opcją, natomiast raczej wybierałbym inne postacie. Natomiast w przypadku mitycznego tytana, gdzie no raczej głównie operujemy artami i wtedy mamy dużo większą pewność tego, że nasze postacie będą na full życiu, no to myślę, że jest to jakaś sensowna opcja do rozważenia.
Turniejowo również, czy w obronie, czy w ataku, może się sprawdzić to fajnie, daje sporo podbić, więc na podbite ulepszenia jak najbardziej. Na szturmie może być też jakąś opcją, natomiast myślę, że tam będą lepsze postacie do użytku. Także w sumie raczej używałbym go jako takie typowe wsparcie w ataku albo w obronach wojennych. I spróbujemy sobie dorwać którąś z tych postaci. Udało się ze ścieżki pozbierać tych coinów oraz z tego eventu przymierzowego. Także sprawdźmy, na co uda nam się trafić. Jest Bazyl na sam początek i otworzymy sobie skrzyneczkę. Paru trenerów, trochę żarcie. Nie mam ostatnio zbyt dobrego RNG, więc na cuda tutaj nie liczę. Ok. Czterogwiazdkowa postać, no to zawsze troszeczkę więcej expa dla obecnych postaci. Jest Fenicjusz. Po Fenicjuszu kolejna czerwona postać, jest to Mahegan. I ok, któryś już z rzędu Skara Gremar. Więc spoko, będzie na wymiankę. Leci kolejna czerwona postać, jest to Sokół Strażnik. Czuję się, jakbym był w portalu tylko dla czerwonych postaci. Ale to przymierzanie, super żywiołaki. Jest w końcu coś innego, <laughs> jest to Kwazir. No to przeskoczmy sobie gdzieś dalej. I co tym razem? Coś zielonego. Jest to Brienne, ok. Mamy jeszcze trochę diaksów do użycia, więc jednym może jakimś fartownym strzałem dorwiemy coś lepszego. No i jest Meresang, ok. Jako wyróżniona postać. W sumie najnowsza chyba z Dunesów. Myślę, że ciekawa. Nie jakaś super OP, natomiast na pewno prędzej czy później ją zrobię. Dajcie znać, co myślicie o tych nowych postaciach i powodzenia w waszych losowaniach.